Siema, Ema widzowie, dzisiaj otwieramy sobie cztery legendarne stardropy. Miało być pięć, no ale nie dobiliśmy tego. To zobaczymy. E, no są tutaj piękne cztery legendarne stardropy. Otwieramy pierwszego. I co leci? Ej, zero miss. Pierwszy, pierwsze oddało. Oddało pierwsze. Oczywiście equip now. Dobra, kolejna. Zobaczmy. To drugie totalnie nie oddało. To jest moim zdaniem gorsze niż monety, bo monety bym mógł przynajmniej wydać na co chcę. Pie drugi. Bibi! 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 Bibi!
Mister Bat says
Bibi! Dalej już nie mogę.
Mister Bat wants to play.
Nie stać mnie na Star Power. Bibi! Bibi! Dobra, nie wiem, lecimy dalej. Raps. Dwóch zadymiarzy. Oddało, mocno oddało. Dwóch zadymiarzy. No to co, no. Mamy opening zrobiony. To może jeszcze zagrajmy jedną rundkę tą Bibi. Kur... Ale kurna, Bibi i Raps. Co tu się stanęło? Bot jeden. O kurde, z botem gram.
Bat wants to play.
Tak. O. Nie! Kurde, zarzuciłem tą bańkę. Dobra. Jed... No ale mamy Bibi Rafsa. Zaraz, czy to... Ej. Zaraz, zaraz, zaraz.
Somebody order a knuckle sandwich?
Czy... Czy mi się wy... Zero boty powróciły? To jest bot na pewno? Tak, to jest bot. Zero boty powróciły, co jest? Bro, nie wiem. Nara.